Dzień dobry Państwu. Witajcie na podcaście Znalezione, Przeczytane. Dzisiaj będzie opowieść bez wizji. Opowieść o niezwykłej książce Orlando Virginii Woolf, powieść z tysiąc dziewięćset dwudziestego ósmego roku, w Polsce wydawanej już kilka razy, na pewno w latach siedemdziesiątych, potem na początku lat dziewięćdziesiątych. Ja przeczytałam to wydanie w tłumaczeniu Tomasza Bieronia. Wydało to Wydawnictwo Literackie kilka lat temu, a wstępem opatrzyła to wydanie Dorota Kotas. Niedawno ukazało się też najnowsze tłumaczenie w Marginesach, tłumaczenie Agizano. No zatem można powiedzieć, że polski czytelnik ma w czym wybierać. Bardzo serdecznie zapraszam Was do posłuchania historii Orlanda albo Orlandy. Mam ostatnio rękę do książek, które wymykają się szufladkowaniu takiemu gatunkowemu. Wykorzystują cechy różnych rodzajów powieści. Mieszają, przełamują te gatunki. Tak było na przykład w przypadku Elizabeth Costello Keckiego, ale też książka o Róży Luksemburg. Też z nią miałam podobnie, nie była to klasyczna biografia, ani klasyczny reportaż. I tak jest też w przypadku Orlanda. Nawet na okładce tego wydania wydawnictwa literackiego, które ja posiadam, można przeczytać, że to jest i manifest feministyczny, i biografia właśnie, i literatura queerowa oczywiście, klasyka literatury angielskiej, albo też najdłuższy list miłosny w historii. Właściwie wszystkiego po trochę, dlatego to jest książka w pewnym sensie niekonwencjonalna. Ma bohatera, bohaterkę, bo ta płeć się zmienia. Gdzieś właśnie w połowie książki ta płeć się zmienia z mężczyzny, staje się Orlando kobietą, Orlandą. No i dlatego właśnie jest określana literaturą queerową. Myślę, że w ogóle jedna z pierwszych powieści, taka prekursorska powieść. Porusza wątek właściwie nie seksualności, a właśnie płci bardziej, opisując też płeć jako taki konstrukt osobowości, tożsamości człowieka. Z drugiej strony też chyba Virginia Woolf próbuje nas przekonać, że ta płeć nie istnieje i w każdym człowieku znajdziemy cechy obu płci. Ważny jest tytuł, nie tytuł, a raczej podtytuł, biografia, no bo tytuł oczywiście to jest Orlando, ale w tym wydaniu powieści, które ja mam, nie występuje ten podtytuł. To jest ciekawe, no bo oryginał jest zatytułowany Orlando the Biography.
Dlatego yy, bardzo mnie ciekawi, dlaczego akurat wydawnictwo literackie z tego zrezygnowało. To jest postać fikcyjna, chociaż mówi się, że ona jest inspirowana prawdziwą postacią, romansem nawet Virginii Woolf z kobietą. To była poetka, nazywała się Vita Sackville West. No i ta znajomość pań była ponoć bardzo namiętna, twórcza i chyba też bardzo burzliwa. Zaowocowała właśnie tą powieścią, jedną z najniezwyklejszych powieści w historii literatury. Tak na przykład uważał inny twórca, wielki twórca Jorge Luis Borges. On uważał, że to jest najlepsze dzieło autorki. Natomiast czy to jest biografia? No, biografia jest jednak powieścią o czyimś życiu i no, nie wiem, czy tutaj tak można powiedzieć, mamy bohaterkę czy bohatera, taką postać niebinarną właśnie, której życie w tej książce poznajemy na przestrzeni czterystu lat, więc trudno też to sklasyfikować do takiej mm, klasycznej powieści biograficznej. Tu jest jednak dodatkowo taka podróż przez cztery stulecia w ogóle historii Anglii, czy historii literatury angielskiej. No i to jest, proszę Państwa, dialog Virginii Woolf, dialog z twórcami literatury, z tymi wszystkimi wielkimi nazwiskami, począwszy od Szekspira przez Daniela Defoe, Sir Thomasa Browna, Sterna, Sir Waltera Scotta, aż po Emily Bronte. No i tym wszystkim zresztą twórcom składa autorka na końcu książki podziękowania. Dodatkowo jest to też podróż w zasadzie przez różne epoki. Nie tylko o samą literaturę tu chodzi, ale w ogóle o zmieniające się różne symbole kultury jako takie, różne rewolucje, zmiany społeczne. No arcygenialnie jest to splecione w fabule i w tej tytułowej postaci, takiej nieoczywistej postaci. Manifestem feministycznym też bym tej książki nie nazwała, dlatego że ona jest jednak do szpiku kości literacka, zawiera wiele ironii, różnych gier, jest prześmiewcza. Powiedziałam przed chwilą, że ona może być hołdem złożonym twórcom literatury, ale jest inaczej, nieco przewrotnie, jest też takim, no powiedziałabym, lekką szyderą, kpiną z tej literatury, czy raczej z jej twórców, z ich zachowania, z twórców literatury przez wieki tak mocno patriarchalnej, gdzie no, głosu kobiet w ogóle w literaturze nie traktowano poważnie. No i oczywiście w tym sensie sporo tutaj jest feminizmu, wszak Woolf była prekursorką feminizmu. No ale jest tak wiele też misternej gry literackiej, naprawdę zaskakująco wiele dowcipu, że do takiej publicystyki, właśnie manifestu bym tego nie sprowadzała. Jest to powieść naprawdę pięknie napisana, no i też bardzo lekka. Czyta się ją o wiele lżej niż no, takie na przykład flagowe dzieło autorki, czyli pani Dalloway.
Ja myślę, że warto tu wspomnieć też o takiej brytyjskiej grupie Bloomsbury, którą w pierwszym kwartale dwudziestego wieku tworzyła między innymi właśnie Woolf. Była to taka grupa intelektualistów, ale nie tylko, tam też byli ekonomiści, w ogóle artyści, ludzie sztuki. Był w niej też na przykład mąż Virginii Woolf, Leonard Woolf, była jej siostra Vanessa Bell, jej mąż. Jej siostra była malarką, a też taką inną artystką, malarką, która się tam udzielała, była na przykład Dora Carrington. Tworzył ją również, z tego co pamiętam, Edward Morgan Forster, no i wielu, wielu innych, sporo tam się nazwisk przewija. I ci ludzie właśnie tworzyli też takie nieoczywiste różne związki nietradycyjne, żyli w jakichś trójkątach. Były to takie specyficzne układy towarzyskie i na pewno była to grupa, która odrzucała te wszelkie zasady epoki wiktoriańskiej w każdej właściwie dziedzinie życia czy twórczości artystycznej, no i podejmowała różne przedsięwzięcia, więc też była z pewnością, nawiązując tutaj do tej queerowości, Bloomsbury była grupą taką mekką dla osób właśnie orientacji homoseksualnej czy biseksualnej. Aktywność w tej grupie z pewnością miała, mogła mieć istotny wpływ na twórczość Virginii Woolf i na pewno też na tę powieść. Zanim jednak powiem o samym bohaterze, bohaterce, no to chcę też zacząć od tej wędrówki przez stulecia i epoki, bo no to jest arcyciekawe w wydaniu Virginii Woolf. Ona nie znosiła wieku dziewiętnastego, tej całej purytańskiej estetyki związanej z epoką królowej Wiktorii. Orlando żyje w wiekach wcześniejszych. Są one tutaj opisane w takim kontraście do epoki wiktoriańskiej, chociażby epoka na przykład elżbietańska, jako taki wiek rozkwitu, kultury, restauracji wzorców antycznych. Czy w ogóle tam jest też taki ciekawy wątek, taka tyrada jednej z pobocznych postaci w powieści na temat wyższości literatury antycznej nad późniejszymi epokami. Tu głównie ten okres grecki jest określany tym oczywiście złotym wiekiem literatury. I ten wątek jest ciekawy, bo tam się mówi, że wtedy literatura no, nie była na garnuszku księgarzy, tak, czy wydawców książek później. Bardzo Państwu ten wątek polecam, on jest bardzo ciekawy. Natomiast warto też tutaj zacytować, jak Woolf odnosi się do tego wieku dziewiętnastego. Ludzie uczuli chłód w sercach, wilgoć w umysłach. W rozpaczliwym wysiłku, by zapewnić swym uczuciom przytulny, ciepły zakątek, uciekano się do rozlicznych forteli. Miłość, narodziny i śmierć ubierano w najrozmaitsze piękne zwroty. Płcie coraz bardziej się od siebie oddalały. Szczera rozmowa była niedopuszczalna. Po obu stronach skwapliwie stosowano pozory i uniki. Orgia bluszczu i drzew wiecznie zielonych w wilgotnej glebie na zewnątrz znalazła swój odpowiednik w wybujałej płodności wewnątrz. Życie przeciętnej kobiety sprowadzało się do kolejnych porodów. Wychodziła za mąż w wieku lat dziewiętnastu, a gdy dobijała trzydziestki, miała już piętnaścioro czy osiemnaścioro dzieci, bo roiło się wówczas od bliźniąt.
Tym sposobem powstało Imperium Brytyjskie. Tymże sposobem bowiem wilgoć nie zna przeszkód i zarówno jak w boazerię, tak też wchodzi do kałamarza. Spęczniały zdania, rozmnożyły się przymiotniki liryczne, stały się epickie, a drobiazgi, które dawniej były szkicami długimi na szpaltę, rozrastały się w dziesięcio- lub dwudziestotomowe encyklopedie. A więc taka trochę, drodzy Państwo, szpileczka wbita w tę opasłą literaturę dziewiętnastowieczną. Co możemy powiedzieć o głównym bohaterze, głównej bohaterce? Już na samym początku Orlando jest młodziutkim, nieporadnym trochę chłopcem, takim chłopięciem w zasadzie, przewrażliwionym, trochę nadąsanym, wychowującym się no, na samym początku, czy w takiej szesnastowiecznej, potem siedemnastowiecznej rodzinie arystokratycznej, błąkającym się po komnatach królewskich, aż dorasta wreszcie do wieku męskiego, przechodzi taką ciekawą metamorfozę, staje się pełnym wdzięku młodym szlachcicem, takim już dojrzalszym, bardzo męskim. Ta przemiana zachodzi pod wpływem jego relacji z piękną, chociaż dosyć wyrachowaną Rosjanką, która przebywa w Anglii w ambasadzie rosyjskiej. To jest Sasza i to jest jedna z najważniejszych relacji bohatera w całej książce. Orlando następnie wyjeżdża na wschód do Konstantynopola, gdzie jest ambasadorem i tam właśnie następuje ta jego przemiana z mężczyzny w kobietę. To się oczywiście nie dzieje od razu, trochę czasu musi minąć, musi nadejść kolejna epoka. Natomiast my od tego momentu w książce towarzyszymy już jako czytelnicy bohaterce kobiecej. I autorka stara się nam pokazać, że gdzieś w samym środku nas, na poziomie naszej duszy, czy nawet w naszym umyśle, w zasadzie nic się nie zmienia, bo zmiany i tak są determinowane przez to, co jest na zewnątrz. Przez środowisko, społeczeństwo, nawyki, nawet stroje, obyczaje. I ta konstrukcja jakby pokazania tego w powieści jest moim zdaniem znakomita. Też teraz przeczytam Państwu fragment o tej przemianie płci, jak to się dzieje. Dźwięk surm umilkł, a Orlando stał nagusieńki. Żadna ludzka istota od samego początku świata nie wyglądała bardziej zachwycająco. Kształt jego łączył w sobie krzepkość mężczyzny z gracją kobiety. Gdy tak stał, srebrne surmy wciąż grały tę samą nutę, jakby żal im było utracić cudny widok, który powołały do życia ich fanfary, a czysta, niepokalana i cnotliwa, powodowane niechybnie ciekawością, podglądnęły przez drzwi i rzuciły szatę podobną ręcznikowi na nagi kształt, lecz niestety chybiły o kilka cali. Orlando przejrzał się od góry do dołu w długim zwierciadle, nie okazując najmniejszego zmieszania, po czym udał się przypuszczalnie wziąć kąpiel. Skorzystamy z tej przerwy w postępach fabuły, aby poczynić pewne spostrzeżenia. Orlando stał się kobietą, temu nie sposób zaprzeczyć, lecz wszystkie inne przymioty Orlanda pozostały dokładnie takie, jakie były.
Zmiana płci, choć miała wpłynąć na przyszłość Orlanda, zupełnie nie wpłynęła na jego tożsamość. Twarz pozostała, jak dowodzą portrety, niemal taka sama. Jego pamięć cofała się przez wszystkie zdarzenia z dawnego życia, nie napotykając żadnej przeszkody. Niech jednak pióra inne biorą na warsztat płeć i płciowość. My co tchu umykamy od takich obmierzłych tematów. Orlanda, bo zgodnie z regułami naszej mowy, tak będziemy ją teraz nazywali, umyła się już i odziała w tureckie płaszcze oraz spodnie, które mogą nosić zarówno mężczyźni, jak i kobiety. No jest to bardzo ciekawe doświadczenie czytelnicze, poznać tę samą postać jako mężczyznę, a potem jako kobietę. Chociaż też trzeba pamiętać, że my tutaj nie mamy do czynienia z narratorem pierwszoosobowym, więc też nie wiemy do końca, co czuje bohater. Ale teraz tak się zastanawiam, czy mm, już mówić Państwu, sugerować, czy rzeczywiście tak jest, że nic się w życiu bohatera, bohaterki nie zmienia. No nie, nie do końca. Tam potem jest bardzo ciekawie ukazany konflikt wewnętrzny tej postaci i to jest pokazane, jak kobiecie i mężczyźnie z uwagi na płeć właśnie przypisywane są role społeczne. I to się objawia no, nawet właśnie w strojach, w zachowaniu. To wszystko też zmusza samą Orlandę do zmiany. Jest ona przez całą książkę w zasadzie taką osobą, która poszukuje tej własnej tożsamości. Znowu coś Państwu tutaj muszę przeczytać, dlatego że ta książka jest genialna, jeśli chodzi o właśnie cytowanie. Orlanda przypomniała sobie, że jako młody mężczyzna żądała od kobiet, żeby były posłuszne, czyste, wypachnione i najszykowniej odziane. Teraz będę musiała zapłacić swoją własną osobą za tamte pragnienia, pomyślała. Albowiem kobiety nie są, sądząc po mych własnych krótkich doświadczeniach, z tą płcią wcale takie posłuszne, czyste, wypachnione i najszykowniej odziane ze swej natury. Przymioty te, bez których mogą im być odmówione wszelkie rozkosze życia, potrafią osiągnąć jedynie drogą najżmudniejszej samodyscypliny. Trzeba ufryzować włosy, co zabierze mi co rano godzinę. Trzeba przypatrzeć się w lustro, kolejna godzina. Trzeba wdziać gorset i zasznurować. Trzeba się umyć, upudrować, trzeba się przebierać z jedwabiów w koronki, z koronek w brokatele. Trzeba być czystą od nowego roku po Sylwestra. Można było na przykład zauważyć, że Orlanda schowała swe manuskrypty, gdzie jej przeszkodzono, że patrzyła w lustro długo i uporczywie. A teraz wreszcie, gdy jechała do Londynu, dało się spostrzec, że wzdryga się i tłumi krzyk, gdy konie galopują prędzej, niż by sobie życzyła. Umiar w ocenie swego pisania, próżność wobec swej osoby, obawa o swe bezpieczeństwo, wszystko to zdaje się sugerować, że nasze niedawne stwierdzenie, powiedzieliśmy, że stając się kobietą, Orlando nic się nie zmienił, przestało być prawdziwe.
Stawała się nieco skromniejsza, jak to kobiety, jeśli chodzi o rozum, a nieco próżniejsza, jak to kobiety, jeśli chodzi o jej osobę. Jej wrażliwość tu się wyostrzała, a gdzie indziej gasła. Wiele z tego można złożyć na karb zmiany stroju, powiedzą niektórzy filozofowie. Choć błahą drobnostką zdaje się strój, mówią oni, ważniejsze pełni obowiązki, aniżeli tylko chronić nas przed zimnem. Strój zmienia nasz pogląd na świat, jak również pogląd świata na nas. Świetny cytat, bo pokazuje, że niewiele się chyba od tamtych czasów zmieniło, ale patrząc na bohatera, bohaterkę Orlando, będąc mężczyzną, rzeczywiście mógł być bardziej szalony, taki brawurowy, podejmować różne ryzyka, a kiedy Orlanda stała się kobietą, no to już musiała uważać, musiała być skromniejsza, musiała się odnaleźć w nowej roli, sznurować ten gorset, tak, pudrować, no i co się potem dzieje w drugiej części książki, czego już dokładnie Państwu nie będę opisywać, ale przygotowywać się też na rolę żony i matki. No i bardzo ciekawe jest też, że tę przemianę autorka wymyśliła akurat w tę, no chyba trochę gorszą stronę, jeśli chodzi o tamte czasy, czyli z mężczyzny w kobietę, bo pewnie gdyby było odwrotnie, no to byłoby trochę lepiej dla Orlanda. No i nie byłaby Virginia Woolf sobą oczywiście, gdyby <laughs> nie odniosła się w taki kąśliwy sposób do zobrazowania w tak w pełni, w jakiej sytuacji społecznej postawiła swoją bohaterkę jako taką bohaterkę kobiecą. No i lepiej oczywiście tego Państwu nie oddam, niż ponownie cytując krótki fragment. Lord Chesterfield szepnął swemu synowi, zaklinając go, by zachował sekret dla siebie, że kobiety to nic więcej jak przerośnięte dzieci. Człowiek rozumny igra z nimi, żartuje i schlebia im, lecz nic ponadto. Ponieważ jednak dzieci słyszą czasem rzeczy nieprzeznaczone dla ich uszu, a zdarza się nawet, że dorośleją, sprawa ta chyba w jakiś sposób wyszła na jaw. To też cała ceremonia nalewania herbaty jest arcyosobliwa. Kobieta bardzo dobrze wie, że choć lew salonowy posyła jej wiersze, chwali jej sądy, prosi o krytyczne opinie i pije jej herbatę, nie oznacza to bynajmniej, że ceni sobie jej zdanie, czy podziwia jej intelekt, czy też powstrzyma się od przeszycia jej piórem, bo rapierem nie włada. Z tych wątków feministycznych związanych właśnie z płcią chciałabym przejść jeszcze do tych takich bardziej literackich, bo one mi się chyba bardziej podobały. Spójrzmy więc na bohatera jako na twórcę. Od dziecka, w taki bardzo poetycki sposób pisze Virginia Woolf, Orlando cierpiał na tak zwaną przypadłość pisarską. Ona to tak określa.
Więc no, tu w zasadzie też literaturę możemy traktować jako jedną z bohaterek tej powieści. No bo mały Orlando, on tam uciekał od tych różnych biesiad na dworze, od zabaw i jest pokazany tutaj, w, zwłaszcza w początkowej części książki, jako taki trochę pustelnik, chłopiec, który się chowa właśnie gdzieś tam przed tłumem ze zwojem papieru, z piórem, z kałamarzem i tworzy. A potem jako dwudziestopięcioletni młodzieniec ma już na koncie czterdzieści siedem sztuk teatralnych i wierszy, więc niesamowity dorobek, płodny <laughs> twórca. Trochę się tu uśmiecham, bo Woolf rzeczywiście sobie pozwala tutaj też na niezłą szyderę wobec środowiska literatów, takich <laughs> właśnie nadmiernie płodnych, którzy w ogóle no, nie gardzili pochwałami, zaszczytami. No i też przedstawia to środowisko, zwłaszcza właśnie w wieku dziewiętnastym, jako takie koło wzajemnej adoracji. I tutaj też bohater właśnie przechodzi poważny kryzys twórczy. Woolf wymyśla bardzo złośliwego bohatera, takiego pobocznego recenzenta, on się nazywa Nick Green i pisze pamflet na twórczość Orlanda. To jest też bardzo interesujący wątek. Twórczość Orlanda zostaje nazwana arcypompatycznym pustosłowiem. No i to też powoduje, że nasz młodzieniec pali wszystkie swoje dzieła i zostawia jedno. Jest to poemat Dąb, który okazuje się być do końca książki jego opus magnum. Wędruje z nami przez całą powieść, jest cytowany co kilkadziesiąt stron i to jest też bardzo ciekawe. Uważam, że to obok tego pomysłu niebinarności, powiedzmy, bohatera, to jest drugi taki genialny motyw, jeśli chodzi w ogóle o samą literaturę, czy literackość tej książki. Zresztą więcej się tych wątków pojawia, czy dotyczą one tych wielkich nazwisk literatury brytyjskiej, o których wspominałam na początku podcastu, ale też są takie wątki związane z innymi różnymi ciekawymi postaciami czy wydarzeniami na przestrzeni tych czterech wieków, chociażby no, na przykład to się określa rewolucją wildowską, tak? Chodzi o postać Oscara Wilda. Virginia Woolf przypomina procesy, wyroki na literatów z czasów, kiedy no, na przykład homoseksualizm był traktowany jako przestępstwo zagrożone karą więzienia i tak dalej, i tak dalej. To wszystko tutaj znajdziemy, można naprawdę dużo z tej historii literatury i kultury wyciągnąć. Ja nie umiem do końca jednoznacznie odpowiedzieć na pytanie, o czym jest ta książka. Ogólnie nie da się powiedzieć chyba w ogóle tego o żadnej książce Virginii Woolf, no bo na przykład tak sobie myślę, czy umiałabym powiedzieć, o czym jest pani Dalloway. Ja nagrywałam już dawno podcast o powieści pani Dalloway, może uda mi się znaleźć ten film i wrzucić. To nie był pojedynczy film, chyba kilka książek tam było recenzowanych, ale tam pani Dalloway była, mówiłam na pewno o strumieniu świadomości, no ale to w zasadzie jest kobieta, która urządza przyjęcie i gdzieś tam przez cały dzień sobie chodzi, maszeruje przez miasto, no ale to nie oddaje charakteru powieści, to nie, nie, nie o tym jest ta <laughs> książka. No i tutaj Jest może trochę łatwiej, no ale jednak mimo wszystko podobnie. No to jest taka bardziej satyra na społeczeństwo angielskie, na te podziały, na przypisywanie właśnie różnych cech przez tą płeć. To jest ośmieszanie, wykazywanie w postaci właśnie tego tytułowego bohatera, bohaterki, że ta płeć jest sztucznym, kulturowym konstruktem, choć brzmi to już nieco banalnie. Może te wątki androgyniczne są dla kogoś ważniejsze, ale ja tak trochę szerzej patrzę i odczytuję tę powieść jako historię kultury czy literatury. Taką powieść bardzo prowokacyjną, na pewno misterną językowo, doskonałą konstrukcyjnie. Świetna to jest rzecz, naprawdę. Jorge Luis Borges nie może się mylić. I jest to kolejna książka Woolf, która udowadnia, że była ona naprawdę zdolną pisarką, świetnie się bawiła konwencjami i naprawdę dobrze znała rodzimą na pewno literaturę. No i tutaj stworzyła zresztą, no, takie mam wrażenie, książkę, która oczywiście znowu jest współczesna, chociaż, e, drodzy Państwo, no, powieść ma prawie sto lat, a znów o niej mówimy, jest na nowo tłumaczona, dyskutowana, jest też taką literacką inspiracją dla innych twórców, powstają filmy, sztuki teatralne na jej kanwie. Jeśli chodzi o filmy, to przypomnę Państwu brytyjski film kostiumowy z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku. Tam tytułową rolę Orlanda zagrała świetna aktorka Tilda Swinton. Polecam Państwu bardzo. A te przedstawienia teatralne to wiem, że w Polsce były wystawiane. Na pewno tutaj w Warszawie Teatr Powszechny wystawiał Orlanda, ale też Teatr Stary w Krakowie. I to jest bardzo ciekawe, bo to krakowskie przedstawienie bardziej się chyba skupiło na tej grupie Bloomsbury, na losach członkiń i członków tej grupy, więc w zasadzie chyba literacki Orlando jako książka był bardziej takim pretekstem do napisania scenariusza pod sztukę. Bardzo serdecznie polecam Wam tę wyjątkową powieść. Liczę, że no, znajdzie się tu ktoś, kto może czytał, podzieli moje zdanie, mój zachwyt, albo nie, bo odmienne zdania oczywiście też są mile widziane. Może ktoś też czytał inne tłumaczenie, tutaj będę bardzo ciekawa, może jakieś starsze, no albo to najnowsze, Agizano, no bo oczywiście mówi się, że jest znowu brawurowe, <laughs> kolejne tłumaczenie tej tłumaczki, więc dajcie znać koniecznie, może ktoś czytał oba, porównywał, to też może być ciekawe. A zatem jesteśmy w połowie mojej dwunastkowej serii. Przeczytaliśmy już sześć powieści, w lipcu będzie siódma. Przypominam, będzie to pisarz rumuński Varujan Vosganian i jego monumentalna powieść Księga Szeptów. Namawiam, ale też za tydzień, przypominam, ruszamy jeszcze pociągiem do literatury z Marianą Enriquez i jej książką Nasza część nocy. Również bardzo serdecznie w imieniu swoim i Marcina z podcastu Literatura ze Środka Europy zapraszamy wszystkich słuchaczy i widzów mojego kanału. Za dzisiaj dziękuję, pozdrawiam i do usłyszenia.